Ale to zagranie na koniec mi się podobało, no nie?
No nie?
Jak on wrzucił.
Chciałem Sławsza. Sławsza do bramkarza chciałem iść.
No lata się już skończyły, nie? No, tak.
I czarni teraz grają.
Teraz to po prostu został król Lizarda, no nie? Po prostu.
Dobrze, że to Liga D. A to jaka to jest liga? E?
Ostatnio gościu ten z 19 wyjebał od nas gościowi na sparingu, ty.
A dlaczego oni grają w B?
No bo oni te.
Jesteście.
No kurwa, mamy 14 kwietnia chyba mecz. Ci mówię, że z nami oni będą mieli, my zrobimy rekord żółtych kartek na meczu.
Ale wiesz, że musisz mieć
Jaki wynik jest?
jeden.
On mi tu stał.
Nie no, to jest 19.
Ty, on mi tu stał.
To jest 19.
No.
Ja już się nie mogę doczekać derbów. Ale będzie jazda.
To ja się zastanawiam, czy po prostu na ten MMA po prostu nie zrobić.
Masz baterię?
Ta kurwa.
Masz ty baterię?
Ma.
Jakiemu
Siwce. To nie opowiadałem ci? Że na sparingu?
Nie.
Graliśmy z tymi małolatami sparring. No i kurwa, tam wyszło do...
Ładowarkę, więc tu zrobię ile się da. Z 5 minut, a potem podładuję, nie?
To Wędzina teraz ten? Fotografem zamiast bramkarzem?
Mamy. Jedź teraz, jedź! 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 Musi być! Prosto! Prosto! Ale kurwa! Tak, jest!
Oj! Jebaj, jebaj! Musisz? Tak jest! Brawo!
A tam jaka kuleczka będzie grała z szósteczką.
Gdzie?
No tam patrz, szósteczka.
I on w Bartiście grał? Poważnie?
Na pewno. A, on grał w tym. Santa Catarina, dlatego on ma ten.
O. To tak.
Dawaj jeszcze jedną, ty, no coś pomóż im! Dawaj jeszcze jedną.